Dzień dobry Państwu. Nazywam się Stanisław Dylak, jestem pracownikiem Wydziału Studiów Edukacyjnych w Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Prowadzę tam Zakład Pedeutologii. Bardzo dziękuję za zaproszenie i właściwie cieszę się z tego, że mogę powiedzieć o sprawach, o których piszę w swojej książce. Wydaje mi się, że książka ta spina trochę wiedzę, jaką już posiadamy pedagogiczną, która jest prezentowana przez wielu naszych pedagogów, z tym, co obecnie się dzieje ze współczesnymi badaniami nad mózgiem. To spotkanie nasze to jest 5 części, odpowiednio do rozdziałów książki. Ja nie powiem Wam tutaj, nie opowiem o jakichś cudownych sposobach nauczania, uczenia się. Takich nie ma. Nie wierzcie nigdy w super nauczanie, szybkie, łatwe, przyjemne. Tego nie ma. O tym mówią nam współczesne badania nad mózgiem. Nie ma. Trudy nas formatują, trudy kształtują nasze mózgi. To będę chciał Wam udowodnić. Chcę wzmocnić wiarę w szkołę. Niekoniecznie w tę szkołę, jaką obecnie mamy, ale w szkołę w ogóle. Chciałbym, żebyśmy w to wierzyli. Chciałbym, żebyście wierzyli, że szkoła nie tylko powinna, ale może być inna. Zależy to od nas, zależy to od nauczycieli, od edukatorów. Myślę też, że chciałbym na nowo wzbudzić wiarę w uczniów. Nie wiem, czy Państwo się ze mną zgodzą, ale przygotowując się do tego wykładu, pomyślałem sobie, że chyba jednak w skali kraju, może nawet więcej, tracimy ten kapitał społeczny, jaki prezentują uczniowie wszystkich szczebli nauczania. Oni wiele mogliby zrobić dla swojego środowiska lokalnego. Pokazują to różne projekty, których przedmiotem była metoda projektów. Te dzieciaki, gdy uwierzą w to, co robią, to naprawdę są w stanie na wielkie, wielkie poświęcenia. I myślę sobie, że to jest ten kapitał, który tracimy. Oni mogliby przez działanie się uczyć, co jest trochę nieobecne. Mózg jest podmiotem i przedmiotem działania. Znaczy to, że on się kształtuje, formatuje pod wpływem tego, co my robimy rękami, nogami, jakie zadania rozwiązujemy. Ale także jest odwrotnie, że my robimy wszystko, co robimy, jest zgodnie tym, co jest w naszym mózgu. To jest chyba oczywiste. Innymi słowy, bym sobie wyobrażał, że relacja między mózgiem a otoczeniem jest taka, jak między dwoma kołami zębatymi będącym w tym samym łańcuchu. Jedno się poruszy, drugie też się poruszy i odwrotnie, to się poruszy, to się porusza. To sprzężenie zwrotne jest przeogromne. Chcę tylko powiedzieć jeszcze jedno, żebyście Państwo nie myśleli, że ja chcę wystąpić jako znawca mózgu. Nie jestem znawcą mózgu. Ja tylko czytam o mózgu, a przede wszystkim czytam badania, jakie inni mądrzejsi ludzie zrobili nad związkiem między aktywnością fizyczną, aktywnością intelektualną, a kształtowaniem poznawczych możliwości tegoż mózgu, poznawczych możliwości naszych. Tutaj znalazłem taki piękny cytat pani Horstman, która mówi, że właściwie jesteśmy na początku drogi, że właściwie uczeni próbują odgadnąć, co się dzieje między naszymi uszami. Jesteśmy na początku drogi i przestrzega przed pychą, przestrzega przed nadmiernym, przed zbyt szybkim wyciąganiem wniosku między wiedzą o mózgu a nauczaniem i uczeniem się. Bo zobacz, to jest ogromna odległość, prawda? Tu mamy konkrety, tu mamy fizykę, biologię, tak? Podstawowe twierdzenia, a tu mamy filozofię, bo przecież nauczanie to nic innego jak element filozofii praktycznej. Mózg jest plastyczny, to od tam chyba 100 lat już piszą. Bardzo wyraźnie o tym pisze i dużo pisze nasz uczony neuronaukowiec profesor Vetulani. Jest wiele danych, proszę Państwa, na to, że mózg formatuje się pod wpływem naszego działania. I to przekonanie musi dotrzeć do tych, którzy planują programy nauczania, podstawę programową, planują nauczanie. Musi to być głęboko w świadomości, w tym centrum, o czym za chwilę powiem, gdy będę mówił o kręgach wiedzy Schica, że to, co robimy, nas kształtuje. Innymi słowy, chciałbym to udowodnić dzisiaj, że jesteś tym, co robisz. A robisz to, kim jesteś. Nie ma innej możliwości. Nie ma innej możliwości. Nie może być tak, że uczysz się na pamięć, a później jesteś nagle twórczy. W wyjątkowych wypadkach może tak, ale to jest wielki dystans. Pokazały to ostatnie wyniki badań PISY, prawda? W 12 roku najmądrzejszych uczniów mieliśmy na świecie, tak słyszałem. A później się okazało, że może niekoniecznie, bo gdy przyszło do rozwiązywania zadań praktycznych, to byliśmy gdzieś tam pod koniec. Także plastyczność mózgu jest to coś, w co powinniśmy wierzyć przede wszystkim. I o tym powinniśmy być przekonani. I wiele o tym mówi.
To jest taki homunculus, który ktoś narysował w książce Susan Greenfield. Mianowicie ten homunculus reprezentuje, jego członki reprezentują bogactwo reprezentacji w takich dwóch pasach na korze mózgowej, które są wyznaczane. Wyobraź sobie słuchawki, tak? I tam jest taki pas łączący te słuchawki, to właśnie tam, gdzie <laughs> są ten pas, to tam właśnie biegną te dwa pasy, kora ruchowa i kora czuciowa. I to jest właśnie kora ruchowa. A więc zobaczcie, jakie mamy sprawne dłonie, one mają większą reprezentację. Czyli już wynikają stąd, wydaje mi się pewnie wniosek, to ewolucyjnie było kształtowane, że aktywność rękami, zobacz stopy, zobacz wargi, zobacz, to wszystko powoduje, że większa reprezentacja, więcej neuronów jest w tych ośrodkach, w tych miejscach reprezentujących poszczególne członki. Bo trzeba wam wiedzieć, że każdy organ człowieka ma miejsce właśnie gdzieś tutaj. I jak ty jesteś aktywny, to ty powodujesz tu zmianę. Ja trochę więcej o tym powiem. To jest kora czuciowa. Tak, zobacz, jeszcze bardziej mamy tutaj wargi większe, dłonie i tak dalej. To jest pani, nazywa się profesor Elizabeth Gould, która w 2009 roku otrzymała nagrodę Amerykańskiego Towarzystwa Naukowego za to, że odkryła, opisała dokładnie badania i wyniki nad neurogenezą. Udowodniła neurogenezę, czyli to, że w naszym mózgu rodzą się przez całe nasze życie nowe neurony. Ona mówi, że około 1,5 miliona miesięcznie. To jest możliwe do policzenia, nie będę tu dzisiaj wam mówił, ale to po wykładzie państwu powiem, gdybyście byli zainteresowani. Mianowicie rodzą się te nowe neurony w hipokampie. Hipokamp to taka parzysta struktura gdzieś głęboko w mózgu i tam w takim zakręcie zębatym rodzą się nowe neurony. I teraz problem jest w tym, a badania nad tym prowadzi Tracy Shores, jej koleżanka, która obecnie jest w Rutgers University. Ona prowadzi badania na szczurach głównie, ale też na ludziach. I ona powiada, że w trudnych warunkach, przy nowych zadaniach, te nowe neurony zostają wykorzystywane i podmieniane są stare neurony do remodyfikacji, do modyfikacji obwodów neuronalnych, które są wymagane przy wykonaniu nowych zadań. Tak? Jasne jest to dla nas?
Tak? I to wyjaśnia wiele innych rzeczy, o których będę mówił później. To naprawdę są dwie kobiety, których badania postawiły w innej sytuacji edukację. Przy czym obie zwracają uwagę na to, że musimy być bardzo ostrożni w wyprowadzaniu wniosków z badań na przykład na szczurach na ludzi, ponieważ szczury żyją i są stworzeniami bardziej homogenicznymi niż ludzie. Ludzie są bardziej heterogeniczni, żyją w zdecydowanie bardziej heterogenicznych środowiskach i bardziej się różnią od siebie. Ale pewne badania, pewne rezultaty są bliskie. Można mówić o podobieństwie. To jest przykład takich badań nad szczurami. Trudniejsze zadanie pomagało uchronić większą liczbę neuronów. I tu mam, proszę Państwa, rzecz taką bardzo ciekawą. Pani profesor Joy Hirsch z Yale University pokazała mi film, dzięki niej to otrzymałem, on jest na YouTubie, z eksperymentu, jaki zrobiła w 2009 roku z Oliverem Sacksem. Znacie go? To jest ten od muzykofilii. Chyba 6 jego książek było tłumaczone na polski. Rewelacyjne. Muzykofilia, a jeszcze migrena, tak? I on poddał się eksperymentowi. Jak sam powiada, od 5. roku życia kochał dwie rzeczy. Bacha i wędzonego łososia. Ma teraz 70 parę lat, jest bardzo, bardzo, bardzo chory. <clears throat> I on się poddał eksperymentowi, wsunęli go do fMRI-a, rezonansu, funkcjonalnego rezonansu magnetycznego i poproszono go, aby słuchał muzyki Bacha i Beethovena. W tym czasie był skanowany jego mózg. I zobaczcie, jak wyglądał jego mózg, gdy słuchał Bacha. Zobacz, ile tam jest aktywnych obszarów, jak ten mózg rozkwitał. I zobacz, jak on wyglądał, jak mózg wyglądał przy Beethovenie. Tam nie za bardzo był aktywny. Jego emocje były wyższe tu. Ja myślę, że ty nigdy nie możesz sobie powiedzieć, będę emocjonalny, będę się podniecał tym przedmiotem. Nie możesz uczniom nakazać być emocjonalnym. To są obiektywne, zewnętrzne czynniki, które powodują, że twój mózg, a zwłaszcza ciało migdałowate, jest emocjonalnie aktywny. I tu mamy taką sytuację. Druga część eksperymentu polegała na tym, że pokazano Sacksowi fragment muzyki, którego na początku przez chwilę nie mógł rozpoznać. Nie był zdecydowany, czy to jest Bach, czy Beethoven. Co prawda studenci Akademii Muzycznej mówili mi, że to jest mało prawdopodobne, żeby on, słuchając całe życie Bacha, nie rozpozna, bo to są dwie różne muzyki. Trudno. Tak mi mówiła, że to jest prawda, jej wierzę.
I okazało się, że przez tę chwilę on nie wiedział. Mówi, jestem, nie wiem, który jest który. I to trwało paręnaście sekund. Ale w tym czasie mózg reagował podobnie. Czyli mózg wiedział to, czego on nie wiedział. Widzimy konsekwencje tego? Bo mózg się formatował pod wpływem jego działania, pod wpływem słuchania muzyki. Ja pozwolę sobie trochę to zilustrować. Jest to wszystko ok w tym rysunku? Tak? No powiedzcie, że tak. No, tak, no jest. Tutaj? Tak? No nie ma tu, nie podpuszczam was, to tak? Dobrze? Jest. A teraz? W czym problem? W czym jest problem? Ale dlaczego nie pasują? Muszą pasować? Nie jest, a widzisz. Zobacz, jak łatwo wami manipulować. Pomogę wam. Macie problem tu? Ten sam? A czego nie ma? A, widzisz, bo twój mózg się nauczył, że półcień, cień, te ukośniki znaczy, że to bryła. Tak? I twój mózg ci podpowiada, że to bryła, ale umysł mówi nie, to jest płaskie, bo ty wiesz to i stąd masz konflikt. Może to być ilustracją dobrą tego, że mózg się uczy? Że mózg się formatuje pod wpływem naszych działań? Wiele by można o tym mówić. O.L. Gregory w książce Oko i mózg, psychologia widzenia, to pierwszy chyba opisał sytuację w latach 60. człowieka 52-letniego, który odzyskał wzrok i dwukrotnie podjął próbę okaleczenia się ponownego, bo nie mógł się nauczyć spostrzegania. My się uczymy patrzeć. Dobrze. Tu jeszcze, i teraz, biorąc to pod uwagę, tak, można by powiedzieć, że krytyczną sprawą jest aktywność ucznia w szkole. Mamy wiele danych. I tu Learning Arts and the Brain. Jest to książka wydana pod redakcją Gazzanigi. Znacie go, jego książka została niedawno przetłumaczona. Otóż on prowadził zespół z 8 uniwersytetów, 7 ze Stanów, 1 z Kanady. Znaczące nazwiska tam były. I pokazują, w tej książce pokazują wyniki badań nad znaczeniem aktywności artystycznej dzieci i dorosłych dla rozwoju poznawczego, dla rozwoju zdolności poznawczych. I tam jest wiele dowodów na to, że aby poprawić na przykład Sprawność w geometrii. My wcale nie musimy zmuszać dziecka do tego, żeby on robił to, czego nie umie, ale wystarczy spowodować, żeby on się uczył muzyki, że uczył się komponować nawet, grać na jakimś instrumencie. I to, aż było to dla mnie niewiarygodne. I to pomaga w rozwoju zdolności związanych z geometrią. Nie będę się nad tym rozwodził, ale każdy, kto zgłosi to do pani Ani Przybysz, każdemu tę książkę w PDF-ie prześlę. Mam na to zgodę, że powinienem to upowszechniać. W szczegółach o sztuce mówi tutaj, powiada też Levitin w książce o muzyce i mózgu. Tu mi się przypomina Bernard Shaw, który, nie pamiętam gdzie to czytałem, ale powiedział, mamy dwóch wielkich nauczycieli, najbardziej skutecznych. Tortury i sztuka. Jeżeli tortury są zabronione, pozostaje nam tylko sztuka. Ja myślę, że źle się dzieje, że w szkole tak nie za bardzo na serio traktujemy tę działalność artystyczną dzieci. Tu chcę jeszcze powiedzieć, w pięknej recenzji pedagogicznie porywającej profesor Piotr Śliwiński napisał, że sztuka jest wyzwaniem, jest afrontem dla naszych przekonań. Ma to sens? Sztuka może cię wyrywać z tam, gdzie już chodzisz, z utartych kolejn. Wiele, proszę Państwa, mam artykułów. Poprosiłem niedawno w bibliotece o zrobienie mi kwerendy. Aktywność fizyczna, a aktywność intelektualna, sprawność intelektualna. I pani w ciągu jednego dnia przesłała mi aktualnych 31 tekstów, plus kilka stron nazwisk i tytułów tekstów i raportów z badań mówiących o związku między aktywnością fizyczną a zdolnościami intelektualnymi. Byłem na konferencji w Jerozolimie w 2013 roku i w czerwcu. I to było o plastyczności mózgu. Naprawdę było wiele doniesień, badań podłużnych, jak bardzo aktywność fizyczna usprawnia nasz mózg, nasze zdolności intelektualne. A przypomnijcie sobie teraz dlaczego. Neurogeneza, tak? Że nowe zadania wymagają zmiany, tak? Niektórych neuronów, niektóre są wycinane, wybierane są inne, te nowsze, te świeże, które łatwiej dopasować. I teraz mamy, ja myślę też, rozumiemy, dlaczego ten związek jest.
I na koniec tej części chciałem Państwu jakby podsumować tym, że jest w Chicago, jest szkoła, która zaplanowała specjalne ćwiczenia fizyczne. Znalazłem to w książce Ardena Your Wired Brain. Otóż zaplanowała specjalne ćwiczenia i uczniowskie zdolności czy umiejętności, sprawność matematyczna podniosły się znacząco. Były zbliżone do tych studentów z Korei. Aż to jest, prawda, niewiarygodne, ale mam ten tekst, mam kontakt i tak po prostu jest. I to dla mnie w kontekście wiedzy o mózgu jest wyjaśnialne. I na koniec, podsumowując to, co chciałem powiedzieć w tej pierwszej części, mianowicie Roger Anderson w 1996 roku w swoich badaniach wykazał, że te ośrodki w mózgu, które są aktywne przy uczeniu się, są aktywne przy odtwarzaniu. Myślę, że jeżeli ty się uczysz tylko na pamięć, to z trudem będziesz twórcą. Z trudem, z trudem. A pisał o tym 40 lat temu Wincenty Okoń, nie pamiętam gdzie, ale on to powiedział, że sposób nauczania decyduje o tym, jak wiadomości będą, czy wiedza będzie wykorzystywana.